Dzień dobry, siemaneczko, kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest, w końcu się doczekaliście, kochani. Jest Minecraft, jest Minecraft, jest Minecraft. Nagrywam Minecrafta, ale to nie jest zwykły Minecraft. Jak widzicie, mam y, shadery, a shadery to wiadomo, już teraz każdy może mieć. Ale ja mam coś, czego raczej na polskim YouTubie jeszcze nie było, proszę państwa. Mam mod realistycznych koni. Trzeba być patronem. Niestety on jest po angielsku, więc musiałam trochę pogrzebać, poszperać, jak to się robi, ile trzeba zapłacić, co i jak. No mało nie kosztuje, ale jest naprawdę warto. I proszę Państwa, teraz właśnie zaczynamy odcinki z tymże pięknym modem. Respawnujemy pierwszego konia. trzy, dwa, jeden. Jeju, no cudowny! Ale jak... Nie no. A czy on się tutaj zesikał na starcie? Yy... To jest podejrzane. Czy tylko już się zesikałeś, jak cię zrespawniłam? Czy o co chodzi? Wow, ale ta im animacja, no zobaczcie to. No ten mod SWEM wygrywa wszystko. Naprawdę, słuchajcie, jak ja go zobaczyłam rok temu, to myślałam, że mi szczęka opadnie. Także yy, mam świadomość, że połowa z was pewnie teraz też ma takie: o, co to ma być? Yy, czy ten koń zrobił kupę? Stos końskiego łajna trzymam w ręce. Fajnie. Yy, I co z tym łajnem mam zrobić? Yy, wyrzucić może. X D, ale zrobi nawet animację łajna, świetnie. Dobra, proszę Państwa, także tak wygląda wstęp. Wiem, że ten koń jeszcze dębuje, bryka, kładzi się, są chody boczne yy, i różne takie, ale to będziemy testować, yy, jak już zbuduję przynajmniej stajnię, pastwisko, bo dzisiaj taki odcinek wstępny, więc to jest takie po prostu zapoznanie z tym modem, pokazać wam co i jak, na czym on polega. No i te realistyczne oko, wiadomo, no, yy, no nie jest taki w stu procentach realistyczny, ale jak na Minecrafta, to przyznajcie, że jest po prostu W O W. Jest W O W. Yy, no i co, tak samo się wsiada na niego i czeka, aż on... O, widzicie, jak pięknie dębuje, aż on nas po prostu polubi. O, i tutaj macie animację bryknięcia, o. Wow, tak szybko poszło, fajnie. No i co, i mamy najlepszy przyjaciele. I teraz mogę z niego zejść. Dobrze, dobrze. E, teraz mogę wam pokazać jeszcze te siodła na szybko.
Ja cię sunę. Co? Fiber coś tam. Ja nie wiem, ja tutaj mam tyle tych modów już, że ja się gubię w tym. Eee... Dobra, weźmy sobie, nie wiem, różowe. Do konia pasuje różowy zestaw. Weźmy tak, różowe to. Różowo siodło westernowe, a. Czyli jest tylko westernowe siodło. Westernowe, westernowe. Hm. A nie ma klasycznego. To jest kantar. Mamy tutaj kantary jeszcze. Mamy derki, nie? E, tutaj owijki, no, no wszystko tutaj jest, naprawdę. Dobra, weźmiemy na razie takie podstawowe. Kliknijmy na tego konia, który mi ucieka. Cyk. Koniu. E, czekajcie, to jak ja mam... Aha, ze sprzętem chyba. Dobra. I teraz tak, dajemy sobie siodło. Eee, halo. A siodła najpierw nie można, bo trzeba po kolei, czyli tak. Czap... What? Koniu, czemu ty mi uciekasz? No patrzcie, nie mogę. Co za knypki. Ale ja nie chcę na niego wejść. Właśnie. Czaprak. Nie mogę czapraka? To co mam najpierw u głowie? Jest, u głowie się założyło. Dobra, nie uciekaj, koniu, z tym. O, czaprak, dobrze, siodełko. I teraz owiki. No i pięknie. No, także tak się prezentuje sprzęt na tym koniu. Można jeszcze napierśnik dać. Można jeszcze muderkę założyć. Ale to już na spokojnie, także o. What? Czy ten koń się... Halo? Co jest? Ej! Czemu nie mogę tym koniem sterować? Co tu się dzieje? Proszę państwa, siodło mi wy wy wywaliło. Chyba. O. No ale czemu mi siodło wywala? O, dobra. No. Czy wy to widzicie? Wywala mi siodło. Patrzcie to. Koń nie ma popręgu, dlatego mnie wywala. Ja cię sunę. Ja cię sunę, zapomniałam o najważniejszym. No to...
No i teraz. Dobra. Jest, w końcu udało się. Okej. Okay. Nie wiem, jak inaczej wam pokazać, kurczę, tego. Tutaj jest... Tak. Trzeba się jak, jak od boku wam pokazać, jak ten koń idzie. Ale też jest e, fajna animacja jeźdźca, nie? Że ten jeździec, zobaczcie, jak ja e, podążam, że tak powiem, pupą, biodrami e, za tym koniem. I zobaczcie, jak ten koń fajnie się buja, tak jak normalnie na żywo. O, proszę bardzo. Tak wygląda kłus. Tak wygląda galop. I nawet fajny odgłos jest. Magic. I to jest galop zebrany. Jest jeszcze szybszy galop, jak widzicie. I on już zapiernicza tym galopem, a co dopiero cwał. I tutaj macie cwał. No mega. A ciekawe, czy można, kurczę, yy, wiecie, do tego. Koń jest zmęczony, poczekaj dwadzieścia siedem sekund. Wow, tego to nie wiedziałam. Do tej, tego pięknego jeziora, jak wejdziemy. Możemy. Fajnie. Fajne, te shadery są fajne, fajne. <laughs> Dobra, zostawiamy tego konia tutaj. <laughs> Na tym pięknym y, jeziorku. Cudownym. Normalnie jak gdzieś na wakacjach ten koń jest. To wygląda ok. I bierzemy się za robienie stajni chociaż, albo pastwiska. Tutaj ja mniej więcej wyrównałam ten teren, bo wcześniej to były pagórki. Yy, także no tutaj gdzieś postawimy te rancho Wewi. Zrobimy normalnie stajnię z boksami, mimo tego, że ja jestem team chłop wolnobiegowy, to myślę, że w Minecrafcie stajnia bardzo fajnie będzie wyglądać, nie? Zrobimy taką najzwyklejszą. Możemy nawet zrobić taką niezamykaną. A wiecie. Ojo, to będę miała ze złota stajnię, fajnie. <laughs> Prestiż musi być. Drzwi to zrobimy potem, także... No na razie bez drzwi. Myślę, że taka może być. Możemy zrobić też tak, że jak w prestiżowych stajniach, wiecie o co chodzi. Że ona jest taka długa, prostokątna, po lewej i po prawej są boksy i na środku jest korytarz, nie? Też byłby dobry plan. Dobra, może być takie coś. Może być takie coś, chociaż możemy trochę powiększyć. Kaczko, co ty tu robisz? Chociaż moglibyśmy trochę to powiększyć, także powiększymy.
Powiększymy o dwa, o. Ej, to jest straszne, te dźwięki są. Nie. I w tą grę dzieci grają. To ja wam współczuję, potem takie koszmary, że masakra. <laughs> Z tymi zombiakami. Ale ten piękny słońce się odbija od tej wody. Nie, nie, nie mogę. Dobra. E, Bo ja tego nigdy nie skończę. Ja zawsze tak mam. Wchodzę w Minecrafta i, i sto lat po prostu buduję i dopiero za cztery dni gram, nie? Zawsze tak mam. Kochani moi drodzy, wracam do was, wracam do was, proszę państwa. Spójrzcie, tak wygląda stajnia z zewnątrz, oczywiście jeszcze niedokończona. U góry stwierdziłam, że nie chce mi się robić dalszej części dachu, więc yy, zrobiłam ze szkła. Yy, no i wejście, tak jak jest, mówiłam, z jednej i z drugiej strony i po lewej i po prawej będą boksy. Boksy na razie prezentują się tak, wymyśliłam szybko, żeby cokolwiek było. Nie wiem, czy te boksy się otwierają, czy nie. Mam nadzieję, że się otwierają. A jak nie, to trudno. Zobaczymy. Ocenimy. What? Dziwne trochę. Aczkolwiek, okej. Czemu tu jest właśnie taki pałąk? A, okej, czyli się otwierają, dobra. E, I te się otwierają w tą stronę. Te też się otwierają? Matko jedyna. No dobra, nieważne, czyli mamy y, po prostu taki boks. Y, taki boks. I tu zrobimy tych boksów tyle, żeby się zmieściło po prostu. Jak fajne odbicie. Dobra, nieważne. E, W środku stwierdziłam, że fajne będzie zrobić taki, takie przejście złote i te złoto po prostu się e, świeci w nocy, ale to wam pokażę dopiero jak nastanie noc. Na razie dalej sobie robię tutaj te boksy i powiem wam szczerze, że na razie jestem zadowolona. Tutaj jeszcze potem, wiadomo, damy sianko koniom. Zrespawnimy jakieś konie. Mam nadzieję, że uda mi się Hakamandy i Wilbera zrespawnić. Tutaj zrobimy im takie, wiadomo, żeby siebie widziały. Takie okienko do rozmów. E, siema Zenek, co tam u ciebie? <laughs> Myślę, że całkiem spoko to wygląda. E, więc jest fajnie, fajnie, dobra. E, tutaj drzwi, tutaj też są drzwi, ale myślałam, że to są takie, że to nie są drzwi, no ale dobra, nieważne. Tutaj też chciałam zrobić, widzicie, tak po całości w sumie taki boks, ale się nie da. Więc robimy po prostu taki o. Jak wygląda taczka? Ok, taczka wygląda tak. To weźmy tą taczkę tu postawmy. No, żeby fajnie wyglądała. Stojak na siodło. Wieszak na ogłowie. Ten wieszak coś chyba nie chce... O. Nie chce się zawiesić. Okej. Czemu on lewituje? Czyli to pewnie nie można zawiesić. Okej, no stojak na siodło. Sprawdźmy, czy siodło da się w takim razie tutaj dać. Skoro jak już jest stojak zrobili, to chyba, chyba można siodło dać. O! Wow, fajne! No dobra, zróbmy tutaj ala taką yy, siodlarnię. Nie, na razie postawmy to po prostu dla ozdoby. Yy, tutaj kolejne boksy to zrobię zaraz, albo z, albo, albo najpierw tu jakąś bramę. Czy tu jest jakaś brama do stajni? No trochę słabe. Trochę słabo bym powiedziała. Co? No dobra, zostawmy tak. To jest jak, jakiś design to jest, prawda? Zróbmy z tamtej strony to samo. No dobrze, to <laughs> X D takie koryto będą mieć w boksach? Eee, okej. Może być. W sumie. W sumie czemu nie? No pięknie to świeci. Tylko jeszcze poproszę pochodnie. Albo światło, a żarówka? Nie. Latarnia. Latarenka, bloki dekoracyjne, czyli one nie świecą? Tylko jedyna, nie to chciałam. No świeci. O. Wow. Co innego niż pochodnia. A przynajmniej będzie ładnie, fajny wajbik dawać.
Okej, fajnie, fajnie. No, no i kurde git! No i panie. Super. Cyk. O nie, kasztanie, nie wychodź. Jaki wielki. Nie wzię... Zapomniałam, że te konie będą takie wielkie, matko jedyna. Okej, czyli mamy kasztanka. Więc co, może zrobimy tak, że... A dobra, może nie wyjdzie. Okej. Cyk, kolejny koń. <gasps> Jakie cudo! No wiedziałam, że będzie wchodzić, kurde. Może jednak takie coś zróbmy. <laughs> Żeby nie wchodziły mi. No i mamy, powiedzmy, że można to uznać jako Wilbur. Chociaż, no nie wiem, dobra. Zamknijmy te boksy i ja to od góry po prostu zrespawnię resztę koni. Zaraz je jeszcze będziemy nazywać wszystkie. Jednak muszę te sianko zlikwidować. Ej, kolejny kasztanek? Ale ten ma inną strzałkę, no dobra. Najwyżej potem jak się dowiem, jak zmienić maść, nie zabijając konia. O, <gasps> ten jaki cudowny. To to zrobimy. Na siano się spina. Ładny, ładny, taki, taki jabłkowity, a nie, on srokaty jest. Wow, i ma pręgę, fajnie. Dobra, i ostatni konik na dzisiejszy dzień. Kurde, no jest gniady, ale nie ma strzałki. No i już by była hakamada, no kurde, czyli nie ma hakamady w takim razie. Nie ma hakamady, Wilbur, no może nie zaliczymy tego Wilbura, bo taki trochę za bardzo biały jest. Także to jeszcze, jeszcze, jeszcze będziemy kombinować, żeby zrobić Wilbura i Hakamadę. Dobra, wsiadamy i lecimy. I lecimy sobie kłusem, polecimy. Odblokowano coś tam, wioskę zwiedzimy. Ej, ja myślałam, że ten koń tu nasikał. Może on nasikał i to to jeszcze nie wyschło? Nie wiem, o co chodzi. I mają sianko dla nas, zobacz. Villagerowie mają sianko dla nas. Hmm, hmm, hmm. A, jeszcze w ogóle nie pokazałam, jak ten koń skacze, ale jak ten koń skacze, zobaczcie. On cudownie skacze. W końcu jak prawdziwy koń, naprawdę. Czyli przód i tył. Czekajcie, no jak ja mam to pokazać? O! Ja nawet półsiad robię. O, możecie nawet na cień zobaczyć.
Magic, magic. Uwielbiam. Możecie mi powiedzieć, jak ogarnąć to, że... Żeby, że patrzcie, o, myszką teraz ruszam i ten koń nie, nie skręca myszką, jakby, nie wiem, jak to wam powiedzieć. Jak, nie wiem, jak to w ustawieniach ustawić. Wtedy będę mogła, wiecie, koń stoi, a obracam myszką, on stoi i będę mogła z boku wam pokazać, nie? A tak to dupa blada. Tak to dupa blada nie można, nie? Kochani. Zrobimy tak, w następnych, kolejnych odcinkach oczywiście, jeśli chcecie, zrobimy pastwisko, zrobimy mega ujeżdżalnię, zrobimy też przeszkody, bo tutaj są yy, jeszcze w, tych, w tym modzie są przeszkody dla koni. Także ja się bardzo cieszę, bo przynajmniej coś nowego na tym kanale. Ale tak żywa jak faluje. I ta muzyczka, najsik. Fajnie, fajnie. I fajnie, że udało mi się, zobaczcie, kilka wiosek mam tutaj. Że tak mi się, mnie akurat zrespawniło, ja takie wow, no to biorę tą mapę od razu, nie? Jej, jak to pięknie wygląda, ja cię. Jakbym na żywo normalnie galopowała. Wow. Pięknie to wygląda. Nice. Super. Dobra, kochani, ja się z wami pożegnam w dzisiejszym odcinku. Na zakończenie taki piękny zachodzik. I konik. I króliczek jeszcze z tyłu. Króliczek, który kica. No konie są niesamowite i dajcie znać koniecznie w komentarzu, co sądzicie na temat tego moda realistycznych koni S W E M w Minecrafcie. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa, pa! Ale cudowny ten zachód.